Stanisław Michalkiewicz opowiada między innymi o męczeństwie Romana Giertycha, awarii gazociągu Nord Stream czy kondycji polskiej gospodarki.
Proszę Państwa, jeszcze w ubiegłym tygodniu wydawało się, że najważniejszą informacją, czy najważniejszym ochłapem informacyjnym, jaki Gazeta Wyborcza rzuciła swoim czytelnikom, będzie męczeństwo pana mecenasa Romana Giertycha, który już od chyba kilku lat chodzi za męczennika reżimu faszystowskiego reżimu Jarosława Kaczyńskiego, a tym razem Gazeta Wyborcza wykryła, że to męczeństwo nie było od tak sobie dokonane, tylko miało służyć przykryciu afery respiratorowej. Jak pamiętamy, pan minister Szumowski kupił respiratory, to znaczy zapłacił za respiratory jegomościowi, który normalnie zajmował się handlem bronią. No i czy te respiratory jegomość dostarczył, czy nie, to do dzisiaj to nie jest takie jasne. Natomiast po tych wszystkich transakcjach taktownie zmarł w Albanii i nawet został pośpiesznie skremowany, także żadnych śladów już po nim nie zostało. Niektórzy w związku z tym podejrzliwcy uważają, że on wcale nie umarł, tylko podobnie jak inni nieboszczycy żyje na Wyspach Szczęśliwych. Ale tak się wydawało tylko do niedzieli, bo w niedzielę szwedzkie służby zanotowały wybuch na dnie Bałtyku w okolicach wyspy Bornholm, a w poniedziałek odnotowały drugi wybuch. No i to zagadkowa sprawa, bo to nikt się oczywiście nie przyznawał do tego wybuchu, że on go spowodował, to podobnie jak w przypadku katastrofy smoleńskiej. No ale duński myśliwiec, który tam przelatywał nad tym rejonem, zauważył, że bąble gazu się wydobywają na powierzchnię, co oznaczało, że gazociąg Nord Stream jeden i Nord Stream dwa zostały rozszczelnione. Jak duże jest to rozszczelnienie, no do tego jeszcze nie wiemy, bo wszyscy czekają, aż się sytuacja trochę uspokoi, to znaczy kiedy ten gaz już się z obydwu gazociągów ulotni. On się zresztą rozpuszcza podobno w wodzie, no to teraz będziemy mieli w Bałtyku coś w rodzaju trzaskowianki gazowanej, ale mniejsza o to, proszę Państwa, bo Jak były wybuchy, no to trzeba dociec, kto te wybuchy spowodował. Wiadomo, że nieznani sprawcy, no ale jakieś bliższe ustalenia powinny być i tu zaraz się rozpoczęły ogromne spekulacje. Pan minister Jabłoński z Ministerstwa Spraw Zagranicznych od razu skierował nasze podejrzenia w stronę zimnego ruskiego czekisty Putina, że to on się dopuścił prowokacji. Kogo chciał sprowokować, do czego chciał sprowokować, tego już pan minister nam nie wyjaśnił. No, ale skierował nasze podejrzenia. Skąd wiedział, że to prowokacja, kiedy jeszcze nikt tam nie zbadał tego, co się właściwie tam stało? No to tajemnica to wielka, ale być może, że ma jakąś intuicję kobiecą pan minister, która mu podpowiada takie jedynie słuszne podejrzenia, czy jedynie słuszne hipotezy. No, Putin, zimny ruski czekista, jest zdolny do wszystkiego, jak wiemy. Odpowiada nie tylko za wojnę na Ukrainie, odpowiada nie tylko za sztuczny głód na świecie, odpowiada nie tylko za inflację w Polsce, ale jeszcze za inne rzeczy, tam długiej listy zbrodni, jakich się dopuścił, występków. Mógłby dodać również i to. No ale warto postawić to pytanie, które już postawiłem, w jakim celu i kogo zimny ruski czekista miałby w ten sposób prowokować, skoro wysadzenie w powietrze, a przecież mogło dojść do wysadzenia w powietrze, jeszcze nie wiemy, co tam się tak naprawdę stało, na czym polega to rozszczelnienie, więc wysadzenie w powietrze gazociągu Nord Stream dwa, który Rosja tyle zainwestowała, podobnie jak gazociąg Nord Stream jeden, no wydaje się nierozsądne by było, bo przecież z gazociągiem jednym i drugim Rosja wiązała ogromne nadzieje, zwłaszcza z Nord Stream dwa, że będzie, omijając Polskę i Ukrainę, co jest największym przestępstwem, będzie przesyłała, tłoczyła gaz bezpośrednio do Niemiec, które będą monopolistą sprzedaży gazu rosyjskiego dla całej Europy. No więc to chyba się trochę nie trzyma kupy, ta rosyjska prowokacja. Warto posłuchać, co na ten temat myślą Niemcy. Otóż Niemcy z kolei kierują swoje podejrzenia do Ukrainy i do Polski. Otóż z Ukrainą jest tak, ponieważ służby duńskie Rzecznik duńskiej armii twierdzi, że to by tam amatorzy tego nie mogli zrobić, to wymagało bardzo dobrze wyszkolonych płetwonurków albo użycia okrętu podwodnego. No to Ukraina nie ma na Bałtyku okrętu podwodnego, bo najpierw taki okręt musiałby wypłynąć z portu w Odessie, o ile tam jeszcze są takie okręty. Potem, jeśli by go rosyjska marynarka przepuściła, no to musiałby przepłynąć przez cieśninę Bosfor i Dardanele, wreszcie przez cieśninę Gibraltarską i w ten sposób tam przez kanał Kiloński. No, trafić na Bałtyk to nie jest taka prosta sprawa. To już łatwiej by było przerzucić płetwonurków. No, ale rzeczywiście Ukraina tutaj zgodnie ze starorzymską, starożytną rzymską zasadą, która głosi, że is fecit cui prodest, to znaczy ten zrobił, kto skorzystał, to niewątpliwie Ukraina by na wysadzeniu gazociągu Nord Stream jeden i Nord Stream dwa skorzystała, dlatego że wtedy Rosja by nie miała innego wyjścia, jak tłoczyć gaz do Europy przez gazociąg przebiegający przez Ukrainę. Nawiasem mówiąc, wojna wojną, ale gaz tamtędy płynie. Nawet jak zimny ruski czekista Putin w pewnym momencie ten gaz zakręcił, no to się zrobił problem nie tylko dla Ukrainy, ale i dla Węgier, i dla Słowacji. No i co wtedy się stało? A wtedy Wiktor Orban zapłacił za Ukrainę, za te ukraińskie zadłużenia, za dostawy gazu, bo Ukraina, no skoro jest w wojnie z Rosją, to oczywiście za gaz nie płaci. No i drożność gazociągu została przywrócona. Polska też ma interes w tym, żeby wysadzić gazociąg Nord Stream jeden i Nord Stream dwa w powietrze, bo wtedy nie byłoby innej rady. Rosjanie musieliby tłoczyć gaz przez gazociąg jamalski przebiegający przez terytorium Polski, a nie tam gdzieś pod Bałtykiem, który by Polskę omijał. No więc podejrzenia niemieckie się tutaj tak kierują. No oczywiście w stronę Rosji też, to jasne, jakżeżby inaczej, skoro jest taki rozkaz, że Putin jest dobry na wszystko, nawet na ładną, niewinną panienkę, to cóż dopiero do, na wybuchy na dnie Bałtyku. Proszę Państwa, ale tutaj kij w mrowisko włożył książę małżonek Radosław Sikorski, który podziękował, nie tylko podziękował Stanom Zjednoczonym za przynajmniej intencję wysadzenia w powietrze gazociągu Nord Stream jeden i Nord Stream dwa, ale również przypomniał, i tu <laughs> chyba, no ale to za chwilę, przypomniał, że prezydent Joe Biden jeszcze przed rozpoczęciem wojny na Ukrainie powiedział publicznie, że jak Rosja zaatakuje Ukrainę, to <laughs> do Nord Stream dwa będziemy musieli zapomnieć. No to ciekawa rzecz, tym bardziej, że Stany Zjednoczone zgodnie z starożytną rzymską zasadą ispecit qui prodest, czyli ten zrobił, kto skorzystał, też by skorzystały na wysadzeniu w powietrze gazociągów Nord Stream jeden i Nord Stream dwa. Proszę Państwa, w jaki sposób? No, musimy zwrócić uwagę, że Europa się znalazła w potężnym kryzysie energetycznym, który jest następstwem sankcji, jakie Unia Europejska nałożyła na Rosję na rozkaz Stanów Zjednoczonych. No i w związku z tym, jak na co zwrócił uwagę Wiktor Orban między innymi i pani Meloni we Włoszech, że to te sankcje to godzą przede wszystkim w gospodarkę europejską. No i w Niemczech wzbudza to ogromne zaniepokojenie. Można powiedzieć, że mamy tam do czynienia z objawami histerii energetycznej, co do której podejrzewam, że jest celowo, że tak powiem, podkręcana przez rząd niemiecki. W jakim celu? Ano w takim, żeby przekonać własną opinię publiczną, europejską opinię publiczną, a także amerykańską opinię publiczną co do tego, że no, trzeba się przynajmniej z niektórych sankcji wobec Rosji wycofać, a jeśli nawet nie, to odblokować gazociąg Nord Stream dwa, który został zablokowany na polecenie Stanów Zjednoczonych. No i proszę Państwa, y, mogłoby do tego dojść, ale jeśli gazociąg Nord Stream dwa, a Nord Stream jeden też, zostałby wysadzony, to oczywiście do niczego takiego dojść by nie mogło. No i jakie by były następstwa tego? No, następstwa tego by były takie, że Niemcy musiałyby nolens volens kupować gaz amerykański w coraz większych ilościach, no i po cenach dyktowanych. W ten sposób, w ten sposób Stany Zjednoczone mogłyby wyciągnąć od Niemiec wszystkie te środki, które rząd niemiecki zamierza przeznaczyć na uczynienie z Bundeswehry najpotężniejszej armii w Europie. No to całkiem nieźle to pomyślane, więc jeżeli książę Małżonek się nie myli, no to, to mielibyśmy kandydata na nieznanego sprawcę, ale oczywiście pierwszorzędni fachowcy będą wszelkie ślady zacierali, także obawiam się, że ten sukces, bo to trzeba uznać niewątpliwie za sukces, no, <laughs> nie będzie miał wielu ojców, bo wprawdzie przysłowie mówi, że sukces ma wielu ojców, a klęska jest sierotą, no ale od tej zasady bywają wyjątki i to może być ten właśnie wyjątek. Proszę Państwa, te wybuchy na dnie Bałtyku być może miały na celu przykrycie innego sukcesu, mianowicie pan premier Morawiecki w towarzystwie innych osobistości odkręcił w Goleniowie kurek z gazociągu Baltic Pipe, którym no, nie wiemy dokładnie, ile gazu norweskiego i duńskiego popłynie do Polski, bo tam P G N I G tu się też trochę miota w zeznaniach. Raz mówi, że sto procent będzie, a potem znowu mówi, że nie sto, tylko osiemdziesiąt. No, jakby nawet pięćdziesiąt procent przepływało, to już by było coś. Taki sukces był bardzo potrzebny panu premierowi Morawieckiemu, którego pozycja podobno się bardzo chwieje w rządzie. No i nawet pojawiły się na mieście fałszywe pogłoski, że na stanowisku premiera ma go zastąpić pani kierowniczka Sejmu Elżbieta Witek. No zobaczymy. Wszystko jest możliwe, chociaż w tej chwili, kiedy już po tym, jak pan premier Morawiecki odkręcił kurek gazociągu Baltic Pipe, no to myślę, że naczelnikowi państwa nie bardzo wypada go spuszczać z wodą, musiałby trochę odczekać. A tymczasem, a tymczasem Sejm, yy, nie, znaczy nie Sejm, tylko rząd przyjął projekt ustawy budżetowej na przyszły rok, który przewiduje sześćdziesiąt sześć miliardów złotych deficytu. No i w związku z tym pojawiają się nowe pomysły. Pan minister Sasin tam wystąpił z takim pomysłem podatku od spółek Skarbu Państwa i innych przedsiębiorstw, które uzyskują nadmierne dochody z powodu kryzy, wzrostu cen energii, z tych, które handlują energią. No zobaczymy, czy do tego dojdzie, bo tam pewnie będą, będzie mnóstwo wyjątków w takiej, w takiej ustawie, a niezależnie od tego Sejm pracuje nad ustawą o ochronie ludności. No tam są zapisane rozmaite wynalazki takie, że jeśli zostaną wprowadzone w życie, to nie wiem, czy <laughs> większość ludności przeżyje te eksperymenty. Niech nas zatem Bóg ma w swojej opiece, tym bardziej, że Rosja się odgraża, że w związku z tym rozszczelnieniem gazociągu i w związku z rewelacją księcia małżonka, że może tam ugodzić Stany Zjednoczone z kosmosu i w ogóle, także no, bardzo możliwe, że jesteśmy w przededniu jakiegoś przesilenia, no i w związku z tym od, uciekanie się do opieki boskiej jest tym bardziej wskazane.
Osobiście, osobiście uderzyła mnie wypowiedź pani minister pracy Rafalskiej, która powiedziała, że e, gospodarka polska spo, spokojnie udźwignie wymagania instytucji publicznych. Więc właściwie kto kogo ma dźwigać, czy instytucje publiczne gospodarkę, czy gospodarka te instytucje publiczne. I pytanie łączy się moje takie, czy ta gospodarka nie umie się przed tym bronić i wiąże się z tymi zachodnimi krajami, gdzie też te partie takie, też te, te, czy ten rynek nie potrafi się obronić, nie potrafi się na drodze politycznej, że po prostu narzuca swoje wizje polityczne, standardy całym społeczeństwom zachodnim. A a propos pięćset plus, jestem za, ale uważam, że samo zwiększenie ilości dzietności to nic nie daje, bo te dzieci po osiągnięciu pełnoletności muszą znaleźć jakieś zatrudnienie, więc uważam, że jeszcze powinno być po pięć hektarów dla każdego, żeby ta gospodarka naturalna miała po prostu z czego żyć.
Proszę pana, no to jest bardzo ambitny program, ale y, obawiam się, czy on nie jest y, y, astatystyczny. Czy Pol- Polsce wystarczyłoby ziemi na tyle, żeby każdemu dziecku przydzielić pięć hektarów, czy nie trzeba było jakiegoś ekspansji terytorialnej przeprowadzić? Natomiast deklaracja pani minister Rafalskiej, ja ją postrzegam jako taką bardziej elegancką odmianę wcześniejszej deklaracji rzecznika rządu Jerzego Urbana, że rząd się jakoś wyżywi. No to wierzę w to, rząd się jakoś wyżywi. Gospodarka polska jakoś to wytrzyma, ale czy wytrzyma inne ambitne <laughs> oczekiwania, to tego już nie możemy być pewni, tym bardziej, tym bardziej, że od pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku Kiedy to osiem państw środkowej Europy zostało przyłączonych do Unii Europejskiej, a więc przedsięwzięcia, którego politycznym kierownikiem są Niemcy, przynajmniej do tej pory tak było, to zostały stworzone polityczne warunki dla realizacji niemieckiego projektu Mitteleuropa z roku tysiąc dziewięćset piętnastego, który zakładał, że po ostatecznym zwycięstwie niemieckim w środkowej, w środkowo-wschodniej Europie jeszcze wtedy ustanowi się państwa pozornie niepodległe, a de facto niemieckie protektoraty i uwaga, uwaga, o gospodarkach niekonkurencyjnych, tylko peryferyjnych i uzupełniających gospodarkę niemiecką. To jest dodatkowy czynnik, o którym <clears throat> nie mówiłem przy tych czynnikach blokujących narodowy potencjał ekonomiczny. Dodatkowy czynnik też ma charakter blokujący. Też ma charakter blokujący. No i to jest, teraz jest nawet pewna szansa. Teraz jest nawet pewna szansa, bo na skutek tej wędrówki ludów czwartej w historii Europy niemieckie przywództwo znacznie osłabło. I to jest moment dziejowy, żeby przekonać polityków amerykańskich do poparcia takiej koncepcji, właściwie powrotu do takiej rozszerzonej koncepcji heksagonale z roku osiemdziesiątego dziewiątego i dziewięćdziesiątego, ale uzupełnionego, uzupełnionej i poprawionej ze Stanami Zjednoczonymi na czele. Międzymorza, to znaczy Łotwa, Estonia, Litwa, Polska, Czechy, Słowacja, Węgry, Rumunia, Bułgaria, Słowenia, Chorwacja i Serbia, jako pewien organizm polityczny, który by stanowił z jednej strony zaporę przed ewentualną, to jest osiemdziesiąt milionów ludzi, przed ewentualną ekspansją Rosja, Rosji na zachód, ale z drugiej strony stanowiłby, równo, równoważyłby strategiczne partnerstwo rosyjsko-niemieckie. Teraz jest sprzyjający moment historyczny, a okazja raz stracona jest stracona na zawsze. Więc albo się uda go wykorzystać, albo się nie uda. Zobaczymy.